No to mamy chwilę czasu na pospacerowanie po Puerto de Mogán, ponieważ o godzinie 14 dopiero mamy zaplanowaną wycieczkę żółtą łodzią podwodną. Idziemy teraz do portu zobaczyć, skąd będziemy wypływali. No te domy tutaj w Puerto de Mogán są naprawdę urokliwe. Na górze też nadajniki radiowe, telewizyjne. No a tutaj mamy port. Tu są takie no, klatki do hodowli ryb. A tutaj nawet murek jest wyłożony takimi pięknymi kafelkami. Tu też jakaś żółta łódź, ale ta nie jest podwodna. A, remontują ją. Tutaj taki ogromny falochron. No i tu już jesteśmy w porcie, a tam na końcu chyba tej mariny jest zacumowana ta żółta łódź podwodna. Tutaj darmowy parking dla ekskluzywnych gości, którzy przypływają tutaj. No piękna ta marina.
No i tutaj już są budki, gdzie można kupić bilety na jakieś wycieczki. Po przeciwnej stronie tam pisze Puerto de Mogán i stamtąd pierwszego dnia wypływaliśmy na rejs tutaj wzdłuż tych pięknych klifów. No i tu już mamy tą żółtą łódź podwodną. Zejdę sobie tutaj z tej strony. Pokażę wam ją, jak wygląda, bo potem może nie być okazji jej tak sfotografować, sfilmować. No, bardzo fajna sprawa. Także o godzinie 14 tą łodzią podwodną popłyniemy sobie gdzieś na ocean. No a tak wygląda ta przepiękna marina. Przypłynęła ta taksówka wodna, którą płynęliśmy kilka dni temu. No to wszyscy już wsiedli. Trap został odsunięty. No i już odpływają.
Czyli mają też taką małą motorówkę tutaj. Gdyby się coś stało, no to wynurzyć się trzeba będzie z wody i potem przesiąść się na tą motorówkę. Ale miejmy nadzieję, że nic się nie stanie. Ale jak ona cichutko pracuje. A bojka została rzucona, żeby było wiadomo, w którym miejscu będzie szła pod wodę. No i teraz chwila przerwy, zwiedzanie jeszcze Puerto de Mogán i przyjdę tutaj znowu na godzinę 14. No i tu jest ten autobus, który nas przywiózł. Tutaj możemy teraz zobaczyć tą plażę, na której byliśmy kilka dni temu. A tutaj w porcie mamy taką restaurację, kawiarnię. No zobaczymy. Beach Club Faro. Ogromne takie kamienie zabezpieczające tutaj wejście do portu.
Quite a long time, isn't it?
Zobaczcie, jakie kufle są zmrożone.
Jak w górach byliśmy, nie wiem, czy to w Świeradowie, co nagle mnie zaskoczyło, że na kartę
Także oprócz tego, że jest zimne piwo, to jeszcze kufel był w lodówce albo w zamrażarce. No i już wracają. Yellow Submarine.
Namrud.
No, także w tej knajpce wypiłem sobie dobre piwko. No a teraz idę jeszcze sobie pospacerować tutaj po okolicy. Jeszcze chwilę czasu mamy do odpłynięcia tej żółtej łodzi podwodnej. Także coś jeszcze Wam pokażę po drodze. Może mi się uda coś pokazać, no nie wiem. Obiecuję, a może nic z tego nie wyjść, nie? No i żółta łódź podwodna wypływa na kolejny rejs.
A tutaj mamy ceny paliwa, gdybyśmy tutaj chcieli zakupić i na przykład przypłynęlibyśmy tutaj jakąś łodzią, jakimś jachtem silnikowym, no to tak się kształtują tutaj ceny paliwa. A tutaj mamy to nabrzeże, przy którym cumuje ta żółta łódź podwodna, która przed chwilą wypłynęła. Tam z tej taksówki wodnej wysiadają ludzie, rowerzyści. Bardzo dużo tutaj jest rowerzystów, także tutaj Gran Canaria jest popularnym takim miejscem na wycieczki rowerowe. Ten kuter niedawno przypłynął tutaj do portu. Ciekaw jestem, czy przywiózł jakieś fajne rybki. A tutaj mamy taki sklep z rybkami. Proszę, jakie piękne rybki tutaj mamy. Wow, dopiero.
Que haga una reunión con todos, Ana, que no han hecho reunión ninguna. Y todos los años, y todos los años tienen que hacer reunión. No, ya está.
A to mrożone. A tutaj mamy takie stanowiska do naprawy tych jachtów, do malowania. Także tutaj są remontowane, taka stocznia remontowa.
En zelf vissen.
Tutaj taka ładna żółta łódź Mogán, już pięknie pomalowana. A tu jest ta główna aleja, główna promenada prowadząca tutaj do centrum Puerto de Mogán. A ja sobie tutaj wejdę w taką wąską uliczkę, zobaczymy. O, tu jakiś bazarek mamy. No tak, no. Ja takimi krętymi ścieżkami, nie tą główną aleją, tylko wolę wybrać coś fajnego. I tutaj też piękne te domki mamy. Już tutaj byliśmy kilka dni temu. No ale tutaj jeszcze nie spacerowaliśmy po tych uliczkach. Pięknie tutaj na tych balkonach. Tu tyle kwiatów. No i ta marina, ten port tutaj teraz widoczny od tej strony jeszcze. No, miejscowi tutaj mówią na to Puerto de Mogán, że to jest taka mała Wenecja. No ale w zasadzie nie wiem, ile oni to tych kanałów mają. Jeden, może dwa. No ale faktycznie oni tutaj tak lubią porównywać te swoje miejscowości, wioski do jakichś ciekawych miejsc w Europie i na świecie. No i jest kolejny kanał, no to już jest drugi tutaj. No to może ich jest więcej faktycznie. No i jestem z drugiej strony tej mariny. Tam na wprost jest to miejsce, gdzie cumuje ta żółta łódź podwodna. Ja tu jeszcze przejdę kawałek. Pokażę wam tą część mariny, bo tej części mariny jeszcze we wcześniejszym filmie nie pokazywałem. Tak ona się tutaj prezentuje. Tutaj dziewczyny sobie selfie robią.
No i ten ryneczek widziany teraz z innej perspektywy. Tutaj mamy taką suwnicę do transportu tych jachtów. No i tutaj przepiękne te domki. Zielone okna i takie obwódki niebieskie, pomarańczowe, czerwone. No bajka. No a tak wchodzi się do tego domku.